Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja przedmioty oszusta składająca się z karty Tarota Dama Buław, karty Tarota Król Kielichów oraz karty Tarota As Monet o wartości sześćdziesięciu pięciu dolarów. Do pierwszego lipca za branie udziału w serii wyścigowej otrzymamy cztery razy więcej punktów doświadczenia. Ruszcie galopem i zajmijcie co najmniej trzecie miejsce w dowolnym wyścigu, aby od czwartego do dziesiątego czerwca zdobyć czarny kraciasty kaszkiet. Dwa razy więcej złota, dolarów oraz punktów doświadczenia za misję Krainy Możliwości. Dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za udział w Dobroni. Zalogujcie się do Red Dead Online w dowolnym momencie przed pierwszego lipca, żeby otrzymać baraninę z oregano, bola ze zmierzchnicą i dwa silne oleje z węża. Oprócz tego wytwórzcie ozdobę w sklepie Gasa, żeby otrzymać mapę skarbów Północne Klinkman. Jeśli w tym miesiącu awansujecie o pięć rang, dostaniecie brązową kamizelkę Cardozo. Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Od czwartego do dziesiątego czerwca jest to seria wyścigów. A w stajni mamy promocję na konie ardeńskie oraz na American Paint. Mamy również limitowaną odzież. Również mamy darmowy strój społeczności od Rockstar.
That's mighty popular these days. That's done. Uh-huh. Seem a bit taken with
Więc tak prezentuje się strój. A w katalogu mamy promocję na amunicję do karabinów, lekkiego sztucera oraz ciężkiego sztucera.
last.
Mamy promocję na odzież wierzchnią. Mamy promocję na spodnie. Oraz mamy promocję na wszystkie stroje ról.
Również w katalogu mamy promocję na suknię trzydzieści procent. A u rusznikarza mamy promocję na karabin Springfield oraz na karabin Carcano. Mamy również zniżki na modyfikację stylu do karabinów. Rozszerzcie swój arsenał dzięki zniżkom na karabiny i kupcie modyfikację broni, żeby otrzymać pięćdziesiąt sztuk amunicji Dum Dum do rewolwerów i pięćdziesiąt sztuk amunicji Dum Dum do pistoletów. Zniżki obowiązują do pierwszego lipca. A u Golibrody mamy promocję na stomatologię. Więc to by było na tyle, jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!